No hej wam, cześć. <laughs> Czekaj, Szarik. Już idziemy, już idziemy, już idziemy. Idziemy dzisiaj na staw, zobaczyć, co tam ciekawego słychać. Fela już oczywiście łobuzuje. No, no, o, no. I co to ma być? Halo? Szarik. Mhm. No bo oni muszą iść norę sprawdzić, wiadomo. Tak? Najpierw przed pójściem na staw trzeba sprawdzić norę. I co, nora dobra jest? No dobra, dobra całkiem. A ty co ty, Fela, kombinujesz? Nie, ale jeszcze raz by trzeba było zrobić wyjście, no bo to tak nie wyszło ogólnie. Już, łobuzerka do domu. No. Teraz możemy iść. Chodź, Szarik. Fela, chodź. Dobra. Teraz już lepiej. A wy już, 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 już. <laughs> Najlepsza zabawa. Ja gonię ciebie, albo ty goń mnie. Konia nie ma. No patrzcie, no jak sobie razem lecą. Ostatnio też dużo, dużo padało. Trzeba czasami kontrolować właśnie, jak tu w tym kanale jest temat wody. Czasami jakimiś, nie wiem, gałęziami, czy nie wiem, śmieciami na przykład <clears throat> się potrafi trochę przytkać gdzieś na drynce, czy jak to się tam mówi. I może być problem. No nie. No trochę. Trzeba będzie odetkać. Ale to muszę wziąć sobie widło albo coś. Szarik. Nie, nie masz naprawdę już jakiej, nie wiadomo co to w tym rowie jest. Czyli ta drynka w miarę, ale trzeba ją poprawić. Wody w stawie jest no sporo. Idziemy jeszcze drugą zobaczyć. No, kaczka jest na stawie, no patrzcie. Kaczka i kaczor.
No, co roku ogólnie są tutaj na stawie, no, przynajmniej jedna jakaś para kaczkowa z małymi kaczkami. Szarik już dojrzał, a Fela nie wiadomo, czy zauważyła, czy nie. Fela to tam <laughs> zajęta jest. O, no, tu nawet lepiej jest, bo tu jest ogólnie chyba większa nawet ta dryna. O, już kaczki sobie odleciały. No ładnie, ładnie. No Fela. <laughs> Bo cię jeszcze Szarik wrzuci do wody i będzie. Nie no, psy umieją pływać. Nie wiem, skąd te puszki się tu wzięły. Na pewno ja tego tutaj nie zostawiłem. No na to, że ktoś sobie chyba tutaj ryby łowił na krzywy ryj. No. Trzeba będzie to zabrać. Dobra, no wody jest sporo. No jakby jeszcze w najbliższym czasie dopadało, no to no, to trzeba będzie kontrolować <clears throat> stan tych drynek, no bo może się jakby się zatkało czasem, no to wtedy staw się przelewa. Co ty, Szarik, już sezon kąpielowy zaczynasz? No jeszcze nie, no. <laughs> Jeszcze trochę. No jak to Szarik lubi bardzo, no ciekawe. Nie, że pływa, ale tak wchodzi, no, że czasami mu tylko grzbiet wystaje i głowa. <laughs> Fela też na pewno będzie chciała za nim wchodzić. Zobaczymy, no. To już niedługo. Tak myślę. Zresztą no, wiosna może dopiero przyjść, nie wiem, w maju.
I co, psiarnia? Idziemy? Biegniemy do domu? <clears throat> Dobra. Wstawać. Kurczę. Nie będę się przyzrywał, żeby biegnąć jak najszybciej się da. Ale Fela ładnie ciśnie. Co tutaj, Szarik, się stworzyło, co? Hmm? Coś ważnego tutaj jest, czy tak po prostu? Tutaj to ci będzie ciężko kopać, bo no, korzenie są od drzew. No, Fela, musisz uważać, bo dostaniesz ziemią. Mhm. Czyli to po prostu coś takiego. Trochę chciał sobie pokopać. Dobra, to my idziemy do domu. Fela dzisiaj będzie pewnie mocno brudna, ale jakoś każdego dnia się jemu daje domyć. No a wy co? Nie poczekali za mną. Dobra, to co? Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, no i cześć. Ty mała świnko.